Siemanko, ja nazywam się Maciej, a to jest wideo recenzja gry Legends Online specjalnie dla portalu M M O R P G net kropka p l. Legend Online jest to kolejny z tysięcy M M O R P G-ów przeznaczonych na przeglądarki internetowe, który jednak posiada kilka unikalnych rozwiązań i z pewnością zainteresuje fanów tego typu produkcji. Architektura gry wzorowana jest na europejskim stylu późnego średniowiecza i wczesnego renesansu. Pola walki, świątynie i uroczyska epatują aurą marzeń sennych lub koszmarów. Rozpoczynając zabawę, musimy stworzyć naszego bohatera, wybierając jego płeć oraz jedną z trzech dostępnych klas: wojownika, strzelca lub czarodzieja, którzy będą dowodzić oddziałami oraz rozwojem miast. Tak, nie przesłyszeliście się. Będą oddziałami dowodzić i rozwojem miast. W tej grze spotykamy bowiem rozwiązanie dość rzadkie w takich grach, a mianowicie mamy możliwość rekrutowania jednostek, choć nie ma ich wiele, i rozwijać naszą osadę, pozwalającą nam kupować przedmioty dla bohatera oraz rekrutować nowych żołnierzy. Gracz może uczestniczyć w czterech rodzajach rozgrywek: głównych, pobocznych, codziennych oraz zadaniach. Ukończając zadanie, gracz otrzymuje nagrody w złocie, ekwipunku bądź w innych przedmiotach. Wszystkie zadania są dobrowolne i nie ma przymusu wykonywania ich. Rozgrywki główne są jednak najważniejsze, bowiem wprowadzają gracza w coraz to nowe aspekty gry, a także są najbardziej opłacalne dla rozwoju. Ukończając ten typ rozgrywki, gracz otrzymuje ekwipunek bądź przedmioty, a także doświadczenie, złoto i inne nagrody. Każde zadanie główne można ukończyć tylko jeden raz, nie można powtarzać rozgrywki. W grze funkcjonuje system V I P, który za odpowiednią opłatą otwiera nam szereg udogodnień. Są to między innymi rozgrywki V I P, bonus punktów aktywności, wzniesiony limit, y, przy-, możliwości posiadania przyjaciół, zniżki na targowisku, bonusy zdobywanego doświad-, doświadczenia, większa ilość zdobywanych szafirów i wiele innych takich duperelków. Ogólnie Legend Online wydaje się ciekawą produkcją, lecz wielu osobom może się wydać po prostu nudna lub niezbyt ciekawa ze względu na model rozgrywki czy niewielką ilość akcji. Ale cóż, o gustach się nie dyskutuje. Dziękuję za obejrzenie, gorąco pozdrawiam i do usłyszenia.